Fortnite sprankował wczoraj wszystkich z powrotem Kratosa i Lewiatana. Czy to znaczy, że Kratos i Lewiatan już nigdy nie powróci do Fortnite'a? No właśnie nie do końca, bo taka teoria pojawiła się dokładnie wczoraj od wielu graczy, a ja powiem Ci dokładnie, co jest prawdziwe na temat Lewiatana, Kratosa, skinów i powiem Ci o dzisiejszym evencie, który przyniesie nowego skina do zadania w Fortnite, dokładnie o piętnastej wraz z dwunastoma nagrodami i musisz je odebrać. Powiem Ci o nowym evencie również, usuwanych fałdolcach przez Fortnite'a graczom Fortnite i o wszystkim, co musisz wiedzieć, a tu wyniki konkursu na tysiąc fałdolców, zgłoś się do mnie na Instagramie i szybko, jeśli chcesz wygrać kolejne tysiąc fałdolców jakiegoś fajnego skina, koniecznie zobacz, czy nie wygasł Ci kod Kamstar dwa w sklepie Fortnite, to obowiązkowo, subik, follow na Instagramie SayKamstar, link w opisie i napisz pod tym filmem twój nick z Instagrama, a wyniki na Twitchu, link w opisie na codziennych streamach, a my lecimy. Pierwsze co, wczoraj był dzień Prima Aprilis i pojawiło się dużo informacji na temat powrotu Travisa, Kratosa, Lewiatana, darmowych fałdolców i praktycznie wszyscy likerzy, youtuberzy, streamerzy robili sobie wczoraj żarty, więc praktycznie wszystko, co wczoraj usłyszeliście, czy to u mnie na YouTubie, czy to u kogoś na Twitchu, raczej puśćcie w niepamięć, bo tak samo wiele profilów likerów wrzucało wczoraj mega śmieszne rzeczy o jakichś różnych współpracach, cofnięciach fałdolców i to wszystko lejcie, bo wczoraj to były żarty. Jednak ciekawostką jest to, że Fortnite podobno cofa dziewięćset pięćdziesiąt fałdolców graczom Fortnite. Jeden z likerów wrzucił informację wczoraj, że faktycznie Fortnite podobno cofnął mu dziewięćset pięćdziesiąt fałdolców i osobiście nie do końca w to wierzę, aczkolwiek taką samą informację napisał mi ostatnio jeden z moich widzów pod filmem na YouTubie, że na początku dostał on dziewięćset pięćdziesiąt fałdolców za darmo od Fortnite'a i jest to dokładnie ten zwrot, który ja też dostałem i masa moich widzów, prawdopodobnie był on połączony z karnetem bojowym i faktycznie takie zwroty otrzymywało się po wejściu do gry i ten widz napisał mi dokładnie kilka dni temu, że Fortnite podobno zabrał mu wszystkie te fałdolce dziewięćset pięćdziesiąt, no i osobiście nie mam pojęcia, czy faktycznie jest to prawda, czy nie, aczkolwiek możecie dać info w komentarzach, bo niektórzy mówią, że faktycznie fałdolce są cofane, a niektórzy faktycznie je mają. Ja osobiście fałdolce dalej mam. Kolejna ważna kwestia, dzisiaj o piętnastej wejdzie nowy event do Fortnite'a wraz ze skinem, którego będziesz ty też mógł dzisiaj odebrać za zrobienie mega prostych zadań. Wejdzie łącznie dzisiaj dwanaście przedmiotów, które będziesz mógł sobie zgarnąć i w tym oczywiście skin wraz z dodatkowym stylem. Dokładnie o piętnastej robimy mega mocnego live'a, bo będziemy mieli specjalny event z awatarem Legenda Manga, czyli dzisiaj wejdzie sekretny skin do Fortnite'a, czyli Kora, którego będziesz mógł zdobyć wraz z nowym mitykiem, ale w skrócie będzie to działało tak: dzisiaj o piętnastej, a maksymalnie o szesnastej wejdzie nowa kolaboracja z awatarem Legenda Manga i będzie to prawdopodobnie update bez pobierania, co oznacza, że po prostu Fortnite do gry doda specjalny content. Potwierdzenie na to znajdziecie w karnecie bojowym, gdzie jeśli wejdziecie w zakładkę specjalnego, sekretnego skina Kory, to macie napisane, że odblokuje się on już dokładnie dzisiaj i będzie to prawdopodobnie piętnasta bądź szesnasta. Wtedy będziemy mieli aż dwanaście specjalnych wyzwań i za każde wyzwanie otrzymamy jeden darmowy przedmiot, no właśnie z tej kolaboracji i będą to następujące rzeczy, które widzicie na ekranie. Będą to kilofy, malowanie, jakieś tam emotki, lotnie, a najlepszy będzie to skin Kory, czyli oczywiście skin tej ziomeczki z awatara Legenda Angi i na drugiej stronie znajdziemy dodatkowe przedmioty i również dodatkowy sekretny styl do tego skina, więc warto będzie to sobie to wszystko dzisiaj już zgarnąć. I również ciekawostką jest to, że kolejna część tego eventu trafi do gry prawdopodobnie w połowie kwietnia, aczkolwiek dzisiaj podobno według klikerów otrzymamy jeszcze jeden specjalny mityk, czyli taki mityk kory, gdzie będziemy uderzać takimi wodnistymi pociskami, a dokładnie w połowie kwietnia powinniśmy otrzymać takie rzeczy jak mini Battle Pass, czyli mini karnet bojowy dla wszystkich graczy za darmo, dla Ciebie też do odebrania w Fortnite i będzie to na zasadzie, że każdy gracz dostanie coś a la karnet z żółwiami ninja i będziemy mieli tam na pierwszym poziomie podobno skin na awatara legendy Angi, to i oczywiście Anga, do tego będziemy mieli specjalną lotnię Appy, która podobno będzie za darmo dla wszystkich graczy pod koniec tego karnetu, a tego jakieś dziesięć bądź piętnaście darmowych przedmiotów, będą to prawdopodobnie również kilofy, malowania, emotki i inne rzeczy. Sama kolaboracja będzie miała ten skin awatara legendy Angi podobno na początku karnetu, aczkolwiek może on być w powiększonym Battle Passie, co będzie oznaczało, że będziesz go musiał kupić za tysiąc fałdolców z kodem Kamstar dwa i wtedy otrzymasz po prostu dwa razy więcej nagród, a dodatkowo oczywiście tego skina. I również powiedzmy sobie o Kratosie, czy był to fake i Kratos już nigdy wraz z Lewiatanem nie powróci, bo takie teorie zaczęły się pojawiać wczoraj oczywiście od widzów Fortnite'a, że dużo osób, jak wiecie, prankowało z Kratosem, no i w ogóle Fortnite wczoraj nas prankował, jak i youtuberzy, i ja sam też robiłem wczoraj pranka, że Kratos powraca dokładnie o osiemnastej, bo oczywiście żart na prima aprilis i jaka dokładnie jest prawda? Uwaga, to co wczoraj było, oczywiście było prankiem, aczkolwiek prankiem było tylko to, że Kratos powróci dokładnie o osiemnastej, bo to oczywiście sfejkowane, no i było tak zrobione na żarty i mega wczoraj wszyscy się fajnie z tym bawili, aczkolwiek czy Kratos faktycznie może powrócić czy nie? I teraz powiedzmy sobie na poważnie, tak, Kratos dalej może powrócić. Skąd to wiemy? Dlatego, że Shina, iFireMonkey, Hypex jakiś czas temu podczas ostatniego update'u potwierdzili praktycznie na sto procent powrót Lewiatana i Kratosa, co oznacza, że może on w każdym momencie wejść do gry. Co o nim wiemy? Hypex pierwsze co napisał, że będziemy mieli na sto procent Kratosa i Lewiatana, no właśnie w tym sezonie, więc jeśli Hypex napisał prawdę, to faktycznie w tym sezonie Kratos powinien wejść do gry. Druga kwestia, podczas ostatniego update'u dostaliśmy całą listę zupdate'owanych rzeczy, które w ciągu około dwóch tygodni powinny trafić do gry i na tej liście był Kratos, Lewiatan, Czarna Wdowa, Marshmello i parę innych skinów i obecnie wszystkie praktycznie skiny z tej listy już powróciły, więc niektórzy mówią, że Kratos mógł być nawet w ciągu dwóch tygodni, bo na tej liście były takie rzeczy jak Marshmello, który trafił kilka dni temu do Fortnite'a, Marvel, który trafił też kilka dni temu do Fortnite'a, Czarna Wdowa wraz z O G Kilofem, które wróciły dokładnie dwa dni temu do Fortnite'a i kilka innych skinów, więc faktycznie to się potwierdza i jedyne co nie wróciło to Kratos i Lewiatan. Kolejną ważną rzeczą jest to, że Shina, Hypex, iFireMonkey, wszyscy Fortnite'owi leakerzy po ostatnim update'cie potwierdzili, iż Kratos powróci dlatego, że dostał on nowe napisy w sklepie Fortnite, co znaczy, że Epic przygotował wszystko do jego powrotu, zaktualizował całą zakładkę i przygotował wszystkie rzeczy. Też były teorie, że Kratos powróci sam bez Lewiatana, aczkolwiek Hypex zaprzeczył temu i napisał, że został zaktualizowany cały zestaw Lewiatana wraz oczywiście Kratosem i jego lotnią, co oznacza, że Kratos byłby dostępny za tysiąc pięćset V dolców z kodem Kamstar dwa, Lewiatan za tysiąc V dolców, a lotnia za osiemset V dolców, a cały zestaw za około dwa tysiące dwieście V dolców i te wszystkie rzeczy macie znaleźć na Twitterze u iFireMonkey'ego, Hypexa czy Shiny. Więc czy powrót Kratosa Lewiatana może być fejkiem? Absolutnie nie. Wszystkie rzeczy zostały zaktualizowane i nie jest to żart prima aprilisowy, dlatego że te informacje pojawiły się od razu podczas ostatniego update'u, dokładnie około tydzień temu, więc było to dużo przed Prima Aprilis. Do tego również leaker Defaultsbear, który zgadł ostatnio praktycznie wszystkie skiny, które wchodziły do Fortnite'a rzadkie, potwierdził na początku tego roku, że Kratos dostał cały update wraz z Travisem i kilkoma innymi skinami. Również takim skinem, który dostał update, był na przykład John Wick czy Takara, które wróciły po ponad tysiącu dniach do Fortnite'a, więc ten leaker faktycznie to przewidział. I czy ja osobiście obstawiam, że Kratos i Lewiatan powrócą do Fortnite'a? Jak najbardziej, moim zdaniem Kratos i Lewiatan wrócą do Fortnite'a szybciej niż myślimy. Dlaczego? Z prostej przyczyny, że w ostatnie trzy cztery miesiące praktycznie wszystkie rzadkie skiny zaczynają powracać. Również sprawdzałem ostatnio rzeczy top sześćdziesiąt skinów najrzadszych, które były półtorej roku temu i nie uwierzycie, w ciągu półtorej roku wszystkie rzeczy sto sześćdziesiąt mega się zmieniły najrzadszych rzeczy, dlatego że sto sześćdziesiąt skinów wróciło aż dwadzieścia dziewięć skinów w ciągu półtorej roku i teraz wracają kolejne skiny, najczęściej po tysiącu dni i jak widzicie, mega dobrym przykładem jest Czarna Wdowa, która wróciła po tysiąc siedemset dniach, a i Kilo po prawie tysiąc osiemset dniach i dobrym przykładem jest to dlatego, że Kratos i Lewiatan nie wraca tylko tysiąc sto dni, a Travis około tysiąc czterysta dni i praktycznie wszystkie rzadkie rzeczy raczej finalnie wrócą do Fortnite'a, bo raz Fortnite potrzebuje mega dużo kasy, dwa te rzeczy są zaktualizowane i trzy, pamiętajcie, że Kratos, Lewiatan, Travis są idealnie takimi samymi skinami jak na przykład Czarna Wdowa, J Balvin, Marshmello czy inne skiny, które nie wracały, a to czy te rzeczy wrócą teraz czy nie, zależy tylko od jednej osoby, czyli od ziomka, który pracuje w Epic Games i zajmuje się on sklepami Fortnite, dlatego że na potwierdzenie to ostatnio na początku roku jakoś, czy pod koniec tamtego roku, szef Epica Tim Sweeney napisał na Twitterze w odpowiedzi do jednego z graczy, że Travis może powrócić do Fortnite'a i Epic totalnie ma nic przeciwko Travisowi, aczkolwiek on sam nie wie, kiedy Travis powróci, dlatego że tym zajmuje się po prostu zespół odpowiedzialny za sklepy Fortnite. I ty zapisz się do konkursu na tysiąc V dolców albo Lewiatana, kodzik Kamstar Fortnite, zobacz czy wygra, subik, łapeczka w górę, follow na Instagramie, Twitchu, link w opisie, zobacz poprzednie filmy i widzimy się dzisiaj na live na YouTube i Twitchu. Trzymajcie się i sprawdź poprzednie filmy, cześć!